Włóż kawałki masła do mielonego mięsa. Wlej wrzącą wodę i dobrze wymieszaj. Zrób wgłębienie w mielonym mięsie za pomocą tłuczka do ziemniaków. Rozbij dwa jajka. Dodaj serek śmietankowy. Weź potrzebne warzywa. Obierz ziemniaka. Zetrzyj ziemniaka na tarce i dodaj do mięsa. Rozgrzej patelnię z olejem roślinnym. Obierz cebulę ze skórki. Zetrzyj cebulę na tarce i podsmaż na patelni. Oczyść czerwoną paprykę z nasion. Pokrój w kostkę i dodaj na patelnię. Dodaj pokrojone w kostkę pieczarki. Dopraw czarnym pieprzem, sól. Wymieszaj wszystkie składniki. Uformuj prostokąt z mięsa. Wytnij kształty za pomocą foremki. Umieść kotlety na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Zrób wgłębienia łyżką. Piecz przez godzinę. Opłucz liście sałaty w wodzie. Osusz papierowymi ręcznikami. Pokrój liście sałaty. Oderwij pomidorki cherry od gałązek. Umyj w misce z wodą. Przekrój pomidory na połówki i dodaj do miski. Skrop ogórka wodą. Pokrój ogórka na kawałki. Dodaj pokrojoną w kostkę fetę. Obierz ząbki czosnku. Drobno posiekaj czosnek i dodaj do miski. Usuń pestki z oliwek Kalamata. Drobno posiekaj i dodaj do miski. Dopraw solą, czarny pieprz, oliwa z oliwek. Wymieszaj sałatkę. Brak słów, aby opisać smak tych kotletów z mielonego mięsa z warzywami i serkiem śmietankowym. Są idealne na pyszny, rodzinny obiad.